Budować napięcie, żeby ludziom nakręcić ich, dać odpocząć i znowu, żeby wrócili na ten parkiet. Także inaczej, kiedy się gra w klubie, gra się dłuższe sety niż tam wchodzisz godzinę i musi dla ciebie w godzinę to, co tu w 4 godziny rozkładasz.
A powiedz mi jeszcze taką rzecz, bo zauważyłem do tej pory, że rezydent no nic nie mówi do ludzi, zero mikrofonu. U ciebie będzie to samo?
Wiesz, to zależy już od tego, co tutaj przewiduje organizator, ale zapowiadał, z tego co słyszałem, już zapowiadał, także ja mam swoje intro, jest po polsku, będą wstawki moje, jeśli trzeba będzie jakieś tam gadżety, na pewno DJ Maga będę rozdawał, to na pewno będę się odzywał, ale generalnie muzyka przemawia za mną. W takim dużym klubie jest druga sala, gdzie tutaj DJ cały czas może konkursy robić, a tam już jest tancerki i rewia wychodzi wtedy i...
Jutro cały FTB Team, może nie cały, bo ogólnie ile macie DJ?
No w tej chwili jest nas w podstawowym składzie 9 DJ-ów, w tym są 3 dziewczyny. Są plany, że będzie noc w maju dziewczyn, zagrają tutaj Sweet Lady i Viwka z naszego teamu, także będzie FTB Ladies Night, to jest specjalna noc, kiedy DJ-ki będą tylko grały DJ-ki za konsoletą. Myślę, że to będzie nie lada atrakcja, niedługo już szczegóły podamy po długim weekendzie majowym. Oprócz tych 9 podstawowych DJ-ów mamy 5 exclusive rezydentów, którzy jakby nie są z nami na umową związani, ale my ich prosimy o występ gościnny i wtedy, kiedy jedzie jeden DJ tego podstawowego składu, to jedzie exclusive resident, w którym jest ta piątka właśnie dodatkowa. Szczegóły na naszej stronie ftb.pl zresztą.
Just takes a little time. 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 I could not see your love. Well, I must have been blind. Could not see your love. Should come as no surprise. It's right before my eyes. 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 You know me better than all the rest. And in my heart, since I give me Instead of less, I've always wondered if dreams came true. Should've known long ago, the one that I've been dreaming of is you. Just a touch away, and all I need to do, all I need to say is, baby, why couldn't I see your love? Well, I must have been blind. Couldn't I see your love? Should come as no surprise.
Chciałabym serdecznie pozdrowić wszystkich znajomych, wszystkich klubowiczów klubu Bad Toys
Oraz wszystkie nasze koleżanki, które dzisiaj bawią się w naszych polskich dobrych klubach.
Ja już chyba nie mam kogo pozdrowić, więc dołączam się do pozdrowień, które tutaj przedstawiły koleżanki.
A ze mną jest mistrz Polski DJ-ów 97 rok i 2000 DJ K-Pro. Witaj.
Hej, witam wszystkich serdecznie.
Słuchaj, mam takie pytanie do ciebie, a zarazem prośbę. Podsumuj dzisiejsze otwarcie klubu BADTOYS w Bełchatowie. Muzycznie, no i pod każdym innym względem.
A więc powiem tak, jak tu wcześniej rozmawiałem z Andrzejem i również z tobą, jeżeli chodzi o piątek na Bełchatów, to jest naprawdę super. No, tyle ludzi w piątek ja w tym klubie nie widziałem, chociaż bywałem tutaj rzadko, ale mogę powiedzieć, że nie było tyle ludzi. A jeżeli chodzi na otwarcie klubu, no troszeczkę mało jest ludzi. Jeżeli chodzi o gwiazdy, jeżeli chodzi o DJ, którzy tutaj byli zaproszeni, to naprawdę stanęli na wysokości swojego zadania i zrobili show wielkie, niesamowite.
Muzycznie?
Muzycznie może troszeczkę za ciężko, jeżeli chodzi o piątek, bo wiadomo, no w piątek ja się troszeczkę lajtowe rzeczy, w sobotę gra się mocniej, ale tak na 60% no może być, jak na Bełchatów.
Ja też tak właśnie uważam. Klub BADTOYS, piątkowe otwarcie. No ludzi dopisało, kasy pełno leży. Podobno tam jedna jest prawdziwa dwusetka. Znalazłeś ją?
No nie, tam chodziłem, szukałem nogami, tam przerzucałem, ale chyba nie znalazłem, bo jeszcze zostało dużo tych pieniędzy. Widzę, że ludzie tam chodzą, jeszcze szukają. Może znajdą, daj im Panie Boże.
Słuchaj, to kiedy cię zobaczymy w klubie BADTOYS?
21, z tego co tam wstępnie rozmawiałem, 21, 22 maj.
Z DJ-em, który u was też był na audycji, DJ-em, jak ten DJ ma?
Proxy.
A z DJ-em Proxy w piątek, a w sobotę SKTV, Jankes, Płotek. Też na żywo to będzie wszystko transmitowane.
No to fajnie, no to co? Pozostaje nam czekać do występu DJ-a K-Pro w maju.
Również zapraszam wszystkich bardzo gorąco. No i co mogę tutaj powiedzieć i dodać? Zapraszam wszystkich do Bełchatowa, do tego klubu, do Bad Toys. Jest naprawdę super miejsce, magnetyczne. Na pewno będzie klubowo grane, klubowe dźwięki. Zapraszam wszystkich gorąco jeszcze raz.
Free your mind. Mind.